Wysłuchałem głosów na manifestacji PiSu. Co się z nami dzieje? Nie możemy dawać przyzwolenia na wszystkie słowa, które tam padają. Wyrwijcie chwasty, kosy na sztorc, napalm, Bąkiewicz. Przecież to jest skandal. Ten człowiek mówi o innych ludziach jako chwastach. Mówi o mnie na przykład. Ja jestem tym chwastem. Wszyscy ludzie, którzy są przez niego znienawidzeni, są chwastami. Nie ma na to zgody. Panie Kaczyński, jak pan może stawać przy facecie, który ma faszystowskie poglądy? Jak pan może dawać swoją twarz na tego typu słowa? Czy pan to słyszy, co ten człowiek mówi? Czy pan to akceptuje? Zwracam się do pana w imieniu wszystkich chwastów. Niech pan naprawdę złapie do tego trochę dystansu i refleksji. Nie można wszystkiego sprzedawać za punkty procentowe i za poparcie dla pana partii. Nie może pan sprzedawać godności, życia, uczuć, miłości w stosunku do innego człowieka. Nie może pan siać nienawiści. Ja panu dobrze życzę. Chciałbym, żeby wszyscy politycy, bez względu na to, w jakiej są partii, ludziom dobrze życzyli. Niech pan to przemyśli.